Nagranie. Posterunkowa Caitlyn. A, F jeden daje nam ten, dobra.
Uwaga! Chdrz!
Co?
Co tyś zrobił?
Rakietą strzeliłem.
A
<gasps> Mam
A ja mam
czekajcie, a da się jakoś...
maszynówę.
flarę, stary.
Ej, ale po minimapie jak myszką jeździcie, to, to całą mapę można podglądać, to nie jest źle.
Wiecie, jak, jak, jak moja pasywa jest opisana? zero przecinek dwa procent hashtag shared values tooltips N P C damage.
Tak, tak, tak.
<laughs> Ale na poprzedniej postaci tak nie było. Było dobrze. Jestem Jinx.
Boże, trójka botów jest tutaj na tym u góry.
Mogę stunować. A, zajebista postać. Total damage.
Dawaj, dawaj.
O, ja też mogę stunować, nice.
To, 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 to.
Strasznie wolno strzelam.
No bo masz pistolet, paściarzu.
Czterech tu jest!
No właśnie wiem, no co zrobić?
Pięciu tu jest, czemu wszyscy przyszli, kurwa, na środek? What the fuck?
<laughs> Idziemy na mida!
<laughs> Zabij go.
No autentycznie, w, w, przyszli wszyscy, kurwa.
O, zrobili bukakę.
<laughs> Skurwysyny boty.
The fuck?
Boję się tędy, kurwa, iść. Jeb, kurwa.
No weźże, co ty robisz? No weźże, chodź tu.
Strzelam.
Weź, bo mnie bije.
A tu kurwa idzie pięciu.
Weź mnie bije.
To czego ty ode mnie chcesz?
Dobra, już kilku zginęło, hello.
Musisz zdupcać.
No właśnie zdupcam, stary. Idę po heala.
Tak ci się tylko wydaje.
Następny bot przyszedł. Co za jakiś debil.
Jeb, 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 jeb. O je! <laughs> Kurwa, całą drużyną tą jedną kurwa postać zabiliśmy.
No, chodźcie, chodźcie tego jeszcze. A, ktoś tam poszedł.
To jest jakiś taki pseudo tankos.
No nie wierzę.
Mają rakietą strzelić. Nie trafiłem. O, te ściany takie blokują w ogóle projectile.
Nie mogę tego rozjebać. Chuj, jebać to.
Nie mogę rozjebać. Jebać, chuj. Yeah!
Nie, te, tego, tego w
Pięknie.
Dobra, idziemy, idziemy midem, czy jak?
dżungli nie da się rozjebać, tego bota.
Ja na bota wracam.
Ej, bo tower is under attack, chodź.
Ja już tam idę na mida.
Podładuję sobie energię. Level up, proszę. Przed Moit. O nie. Znowu wszyscy pójdą midem. Jak ją jebłem!
Kurde, jakie to jest maku... A.
Te moje rakiety niestety dopiero po chwili stunują, to jest smutne.
Ja mi się... No, come on.
Sato, gonimy ją?
Bijacz. Ej, to możemy sobie chyba pewnie jakiś ten...
Poszła, idzie na mida. Chowa się tu gdzieś. Jest tutaj! Mam ją! Pięknie!
Zrobiłem.
To ty to zrobiłeś?
No.
Ty ten jebitny, kurwa, helikopter wzywasz?
Aha.
A, ten z helikopterem.
A, nadal masz dupiany pistolecik. Dobra, kurwa.
A przez to nie przechodzi, przez te bramki.
No właśnie, nie, nie, nie da się przez bramki strzelać.
E, to fajne.
Można się w sumie sprytnie ustawiać w związku z tym.
A ty slowujesz ją jakimś tym.
Rakietką, tak, prawym przyciskiem. Mogę też stunować, rzucam granat i po chwili wybucha. Co tu kurwa?
Ej, ten co?
Bot na ledwo co życia przylazł, tak siema.
Właśnie.
Pff.
A, to ten, to uciekał przede mną. Przed tym drugim.
I przyszedł do nas ge geniusz.
Geniusz. <laughs>
Wiemy, wierzę.
Stary, zobacz to. Ej, ale jak bijemy tego, jak bijemy Czempa, to... Czy Sentinela, bo to się nazywa Sentinel, to ten, to yy, zauważ, że nas wieże nie fokusują, nie?
Tak, tak.
Ty co ty na takim low hubsie?
O. No właśnie nie wiem. <laughs> Stałem, strzelałem, nagle skończyłem strzelać.
Chodź, chodź na drona. Chodź na kampa.
Patrzę, nie, bo zginę w pizdu. Idę, idę po życie, spadaj.
Chodź na kampa. Chodź na kampa.
Nie.
No na kampa.
To ja ci powiedziałem, Euzebiusz. Nie idę.
Eusebiusz.
No na kampa.
Mm. Kup se klej. Ten mecz będzie jeszcze krótszy.
<laughs> No, widzę właśnie.
Normalnie trzeba będzie dwa do odcinka wsadzić, żeby miał jakiś sens.
Ale tak w ogóle to tak nie, nie powiedzieliśmy, my, nie powiedzieliśmy o tym, ale tak, cześć.
Cześć!
I po drugie, to oczywiście ta gra właśnie dzisiaj, czy tam kiedy ma premierę, w poniedziałek miała premierę, czy tam wczoraj, zależy kiedy to puścimy, no to powiedzmy, że wczoraj.
<laughs> Wczoraj zapewne, bo...
I oczywiście możecie się zarejestrować do tej gry, bo pewnie nie macie konta jeszcze w tej grze i pewnie w nią nie graliście, więc się możecie zarejestrować i tak dalej. I reflinki oczywiście znajdziecie pod naszymi filmami.
Ty, ale by ci zrobili, ale by ci zrobili ten
Zaraz umrę.
Bukakę.
jajca, jakby jednak mieli konto.
<laughs> Tak.
Nie.
Prealfabeta konta. A się z nim napierdalam. Zdupcam stąd.
O, fuck, z tyłu.
<gasps> Uuu, stary, z tyłu, z tyłu, z tyłu. Zapominam zawsze o tym ataku pod prawym przyciskiem myszy.
Tak.
Tak jest, ale on za manę już jest, kurde, skubany.
Jest.
Dlatego nie mam many.
To jasne.
Ujej, mój.
Następny poziom? Mi wskoczyło?
Yy, zły, zły mana management.
What the fuck? Nie widzę żadnego poziomu. Przydałoby się jakiś heal albo inne gówno.
Jak ci z ulta zajebie? O, damn. No mój ult jest potężny.
Gdzie ty jesteś, Tivolt?
Na dół puszuję. Ja jestem tym gościem z awatarem, na którym go w ogóle prawie kurwa nie widać. Wszystko jasne. Jak się fajnie bagują ciała w ziemi, takie robią straszne. Zaraz rozdupcę wieżę na dole i będzie.
Ojej, ale ja tu robię pogrom w Rivi.
O, ktoś mnie leczy. Ten, ten... Ta, ta Gemini. To chyba bot. <laughs>
Au.
Jejku, ale ich bijem.
Mind deployed.
Coś mnie tutaj w ogóle w dupie mnie mają, nie? Mam nadzieję, że...
A, bo ty taki słabiak jesteś.
No bo wszyscy u nas są.
Mam nadzieję, że to takie trochę ciekawsze się zrobi, jak wreszcie będziemy mogli grać z ludźmi, bo znowu gramy... A nie, przepraszam, mamy jednego ziomka, ale w naszej drużynie.
Tak, w naszej drużynie, no.
Skywalkera.
Bo i tak z braku nadziei odpaliliśmy grę na A I. Więc nawet nam nie szukało przeciwników ludzkich.
A kurde, są jakieś pingi w ogóle. Ale one
No nie
No.
są tak dziwnie pod jakimś kurwa przyciskiem tutaj, to trochę dziwaczne jest.
wierzę, ona go uleczyła. Ah.
Tam pod lewym...
Właśnie left, aha, left alt, okej. Pod le lewym altem.
O, spingowałem coś. Rozjebię tą wieżę, kurwa! Tak jest!
Dobra, lecimy, klucz bo się.
<laughs> Wszyscy teraz pingujemy zajebiście.
Okej. Eee, dobra. I napierdalam tam.
Dobra, panowie.
Tivolt, gdzie jesteś?
No na dole rozjebałem wieżę, bo jestem taki dobry. No idę do was.
No właśnie nie, bo tutaj cię brakuje, stary. No zbijo.
Dodatkowy damage przeciwko dronom. Jednak te loadouty są takie trochę chujowe. Skrafciłbym sobie coś innego.
Znaczy no na początku nic nie, nie będziesz mógł skrafcić, nie, to wi wiadomo, ale...
Trzeba podkokcić trochę przedmioty. Yo, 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 gdzie on poszedł?
No jaki bot? Jak mi spsuł?
Schował się.
Schował się. <laughs>
Jaki K S przez bota mojego.
Gdzie idziemy?
Ej, chodźmy weźmy jakieś kampy czy coś.
Możemy coś tam...
A po chuj. Chodźmy na tego stwora u góry.
Komar, stary!
Tego tu?
Komar!
Nie, tego u samej góry mapy.
<laughs> Koma. To jeszcze wyżej.
Tylko normalnie tutaj.
A, no to chodźmy. To
No to...
Idziemy.
oznacz go.
No to idziemy. A to jest co tutaj, co, co ja tu jestem, co to jest?
Ale mnie to...
To jest jakieś coś następne?
Nie wiem, ale...
Nie. Luls, no nieważne.
Mam cię. Nie mam cię!
Właśnie nie, nie wiem, co to jest to kręcące się gówno. To jest dobre pytanie.
Złapałem go?
Czekaj, można zbiję tylko te miniądzy.
Aha, to, to kręcące się na środku pomiędzy, przy przejściu, to
Tak.
Jebany, trochę duży.
jest wizja.
Dobra, uwaga, Hanta, atakuj.
Dobrze.
No, Hanta, ty jesteś najlepszy.
Jeb, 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 jeb. Kurwa, ulta wypalę w to.
Też wypalę wszystko.
Ciekawe, co się stanie, nie?
Wszystko w to wypalę. Zaraz padnie.
Jebać Ally Tower.
Jej! Co to kurwa
No i co się stało?
Nie, spierdolił, what the
zrobiło?
Poleciał.
fuck. No i co?
Gdzie on jest?
Dostaliśmy jakiegoś buffa czy coś?
Nie wiem.
Nie wiem, no właśnie.
Chodź na mida, bo...
To wszystko!
Ta?
Tada!
Spoko. Ja idę na środek, wracam tam.
A ja biję topa, bo se kurwa tutaj też pusznę.
Ej, chodźcie mida.
Gdzie ten potwór, no?
A tu jest na midzie, stary, chodź, idzie z nami.
Walczy? O kurwa, rzeczywiście, czyli to taki kolejny kamp.
Walczy, zobacz.
Oni mają przejebane, no.
No mają. Nie powiem, że nie. I to naprawdę mocno wali, stary.
Ja go nie widzę. Gdzie wy go kurwa macie?
Jebłem rakietę.
No na midzie jest, na środku prawie.
O, jebany, dobra, okej, okej, okej.
Łazi.
Tylko od strony wieży szedł.
Zobacz, jak bije, stary.
Tutaj spierdolił.
Widzisz, jak je?
Dobra, Robot, oddaj buta. No nie oddał, kurwa, przeszedł.
Bo, bo psy zadzwonię.
Nie przejął się. Dobra, to panowie push mid i all the way to the win, no.
Dobrze.
Nic innego nie mogę powiedzieć. Oj, biedne te boty, współczuję im.
Tak.
Increase damage, yes.
Jej! Fuck, nie na mnie.
Rzucaj tam stuna, kurwa.
Every time of my life.
Ło, co się im dzieje? Mordęga.
Napierdalamy.
Nie trafiłem rakietą, kurwa.
Prawo.
No, już tak myślę. Wszystko wybucha w chuj. Dobra, bijemy Nexus.
Jebać, ja napierdalam tego gnoja. Dobra.
Aha.
Au, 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 au. Ej, ale ten żółwik mocno bije.
No myślę, że z tym robotem...
<laughs> Żółwik.
<laughs> Żółwik. Gdzie jest jakiś? Mogę ultem pierdolnąć? Jeb ultem tutaj. Gówno zrobiłem, ale jest satysfakcja.
Mocno, mocno.
Umieraj, Nexusie jebany.
No ich tu trochę ściągam na siebie, ale kurwa siedzą w tym tym plusiku jebańce i...
Wszyscy umierajcie w sumie.
Chuj, umieram zaraz.
Ała, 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 zabili mnie!
O nie, przeszedłem pod drugą wieżę, fuck, no też zginąłem.
Ale spoko, żółwik zabije.
Ale żółwik napierdala.
Ha, perfekt.
Oh yeah!
Żółwik best player Eune.
<laughs> Zwycięstwo!
Wizdory! Mam nadzieję...
Ogólnie w poprzednim odcinku Tivolt mówił, że ponoć y, twórcy stwierdzili, że jest niedopracowana polska wersja językowa, ale ja myślę, że działa całkiem fajnie. Nie widzę żadnych...
To se w LoLu też odpal polską.
Nie! <laughs> Ja pewnie wrócę za chwilę na angielską, ale tak chciałem odpowiedzieć. No, także to wszystko i...
Ja bym jeszcze jeden zagrał. Za krótkie to jest.
Myślicie, że ten?
No dwunasto, dwunastominutowe filmy wrzucaj, taki trochę wstyd.
Jeszcze jeden?
Jak to?
Czy, czy ja wiem, a teraz będziemy czekać pięć minut, <laughs> zanim się kolejne dziesięć minut.
Jest spoko. Przecież i tak nikt nie ogląda więcej niż dwanaście minut, stary.
No, dokładnie.
Widziałeś statystyki, osiem minut max.
E, wszyscy słyszeli, to nie moja wina, jestem demokratycznie przegłosowany.
Tak, tak.
Dziękuję.
To, to Hanta.
No. To,
Ej, w ogóle...
To Hanta, to Hanta właśnie.
oczywiście na mnie wszystko, na mnie, jasne.
Kamil podawał tylko takie suche statystyki, on niczego nie sugerował.
Wszyscy na Hantę.
<laughs> Tak, tak, tak. To...
Ej, w ogóle zdobyłem jakieś dodatkowe te crafty, znaczy rzeczy do craftowania.
Ja, ja bym sobie...
No, da.
Ja zdobyłem jakiegoś chesta, otworzyłbym go sobie może, tylko ja od...
O właśnie, chest. Chest mi się sam otworzył.
Nie, czas się sam otwiera i tam
Termoplasta
A
dostaje tam jakieś coś.
dostałem.
mogę skraftować to, co mi daje damage?
Misja ukończona! Odbierz nagrody, jej.
No właśnie, misję.
Jakieś jednego gówna jeszcze potrzebuję i skraftuję sobie coś na damage. Co z tego, jak nie, nie dam rady zbudować loadouta przez kolejne kurwa dwadzieścia pięć meczy, bo nie skraftuję sobie na pozostałe poziomy.
Tak. Także to trzeba najpierw trochę ten pograć w ogóle. Faktycznie, mam jedną skrzynię i teraz jak ja mam ją otworzyć niby w ekwipunku?
Musisz iść do armory i tam masz chest.
O kurwa mać.
Widzisz?
Nie, nie, czekaj, mam ekwipunek, mam sentinele, przedmioty, materiały i skrzynię. Nie mam skrzyni.
No. A no, no to jak nie masz skrzyni do otwarcia, no to nie masz.
Czemu? A to przecież... Ale tutaj było odbierz nagrody i, i miałem tam dwieście czegoś i jedna skrzynia i, nie, i chuj, gdzie ta skrzynia jest.
A odebrałeś?
No dałem odbierz nagrody i...
A nie otworzyła ci się?
No nie.
No to cię wytentygowali.
Gra mnie oszukała. No co za kurwa.
<laughs>
Płoń.
Dobra, kraftujemy coś? Czy gra, gramy dalej, czy jak?
Można zagrać jeszcze jeden, taki ostatni.
No to trzeba, trzeba teraz...
Craftujemy coś, tak, dobra, grajmy film z craftingu.
Dobra, okej, to... Aha, bo tak, czyli że co, że kończymy ten odcinek i następny to następny, tak?
No ja już go skończyłem.
A, ty skończyłeś. To ja jeszcze powiem na koniec, że oczywiście...
Znaczy, bo mi gra, gra zeszła do paska, to mi sam skończył.
Oczywiście macie reflinki pod naszymi filmami, także tam możecie się zarejestrować.
Ja tam adnotację wstawię, będzie to miało większy przekaz niż mówienie.
No i to tyle. I to cześć.
I tak każdy adnotację wyłącza.
Nara. Buziaki, dobranoc.
Pa.